Mortal Kombat znają już wszyscy studenci medycyny jako niezastąpiony atlas anatomiczny. Wyrywanie kręgosłupów i robienie skakanki z jelit przeciwnika trwa już od trzech części tego słynnego mordobicia. Ulepszoną, ostatnią częścią, możemy cieszyć oczy, mając konsolę Sega Saturn, na której to właśnie wydano The Ultimate Mortal Kombat 3. Poza rutynowym wysysaniem szpiku kostnego i pluciem oczami, mamy teraz dostępne wszystkie tajne postaci poza Shao Kahnem i Motaro. Za to dołączono specjalną gratkę dla wychudzonych ślepców przed telewizorami. Specjalny wojownik Ermac, nieobecny dotąd w żadnej z części na wersjach komputerowych. Wygląda jak skorpion, tyle że ma szlafrok z wyprzedaży i inne ciosy. Niestety tego nie pokażemy, ale może tam za tymi na marginesie zgrabnymi kobitkami dostrzeżecie zirytowaną twarz Ermaka podczas zakładania przydługich rajstopek. Kto wie, może w finale ktoś ze stałego składu zgubi przynoszącego mu szczęście misiaczka. Wtedy talizman w kształcie muchomorka nie pomoże. A na scenę zamiast pechowca wejdzie w zastępstwie Super Ermac. Oprócz niego zaimprowizowano parę dodatkowych scenografii, jak huta imienia Baby Jagi, siłownia Ani z Zielonego Wzgórza i rzeźnia Calineczki. Ciosów jest tyle, że i Bruce Lee złapałby się za głowę, a magia przyćmiewa tu nawet pana Henryczka z Godzilla Cirkusu, który w apogeum swoich sił twórczych potrafił wyczarować królika tak, że prawie nikt nie widział, jak go przeciska nogawką przez szyję, zakręca przy łopatce i prawym biodrem wypycha do cylindra. I żeby nie ten pechowy incydent z nożem, który miał chować automatycznie ostrze, Copperfield byłby na żebrach. Ale co tam. Grajmy w Mortal Kombat i zapomnijmy o starych, zmurszałych gwiazdach. Pamiętajcie, kiedy brak torebek papierowych, można zawsze wyłączyć funkcję krwiolejstwa, ale tak robią tylko mięczaki w sklejonych plastrem okularkach. Ultimate Mortal Kombat został wydany wyłącznie na konsolę Sega Saturn, tak więc dla kulturystów gry jest to pewnego rodzaju ewenement, którego nie będą mieli okazji docenić zagorzali pecetowcy, chyba że sobie taką konsolę kupią. A teraz krótka opowieść o tym, jak przerabiać to, co z pozoru wydaje się dobre.
Kiedy w salonach gier pojawiła się pierwsza część tej sagi, przerażone matki zakładały komitety wzajemnej pomocy leczące ich pociechy z nowego straszliwego nałogu. Potem mogło być już tylko gorzej. Kolejne odsłony ukazywały coraz mroczniejszy świat zawodników startujących w przedwiecznym turnieju, choć nie da się ukryć, że momentami autorzy nieco łagodnieli i chwilowo zmniejszali ilość krwi ściekającej z ekranu.
Reptile wins.
Po wypuszczeniu czterech części Mortal Kombat, wliczając stricte konsolowy Ultimate Mortal Kombat 3, nadeszła więc chwila z dawna oczekiwana przez fanów serii. Wszystkie postacie spotkały się w jednej grze. Tak powstał Mortal Kombat Trilogy. Gracz ma tu do dyspozycji 36 zawodników. Poza 32 podstawowymi dostępne są bowiem także ich odmiany sezonowe, np. Raiden występuje pod postacią znaną z Mortal Kombat 1 oraz pod tą, w jakiej objawiał się w pozostałych częściach cyklu.
Sector wins. Fight.
Dostępne są oczywiście wszystkie śniące się po nocach formy wykańczania przeciwników. Poza klasycznym Fatality są to Brutality, Super Uppercut Fatality, zamieniające zawodnika w drapieżną bestię, Animality, pacyfistyczny Friendship, litościwe Mercy oraz rzecz jasna ciut infantylne Babality. Po jego zastosowaniu przeciwnik czuje się naprawdę malutki, a nam cała agresja mija na widok słodkiego oseska.
Sub-Zero.
Szaleć można oczywiście zarówno samemu, jak i w towarzystwie kumpli. Dostępna jest klasyczna opcja 1 na 1, jak też i dwie inne. W pierwszej z nich, zwanej 2 on 2 Combat, zawodnik walczy kolejno z dwoma przeciwnikami. Druga, 8 Player Combat, umożliwia walkę w systemie pucharowym maksymalnie 8 przeciwnikom. Najlepiej zaprosić całą klasę do domu i wspólnie oddawać się radosnej rozrywce. Ja tymczasem oddalam się w celu zbadania bogatego wnętrza kilku nieprzyjaźnie nastawionych do świata wojowników ninja. A, jeszcze jedno. Jak widać, gra nawet takim siłaczem jak Motaro nie daje pewności wygranej.
Striker wins.